Każdy człowiek ma dwa końce. Serial radiowy. Każda rodzina skrywa tajemnice, o których mówi się tylko szeptem lub w ukryciu. Każda rodzina przeżywa swoje dobre i złe chwile. Ale w tej rodzinie dzieją się rzeczy, o których wam się nawet nie śniło. W poprzednim odcinku. W rodzinie Leśniewskich życie toczyłoby się zupełnie spokojnie, gdyby nie pewne okoliczności. Wieloraka tożsamość Marianny daje się we znaki jej statecznej matce Eleonorze oraz niezwykle cierpliwemu mężowi. Jakby tego było mało, swoje problemy ma również adoptowana córka Luiza. Odcinek drugi.
Kochanie, co ty tam robisz?
Mamo, mamo, gdzie jest Aurelia?
Jaka znowu Aurelia? Proszę, chodź do kuchni.
No zaraz, muszę znaleźć Aurelię.
Akurat teraz musi zachowywać się jak mała dziewczynka. Kto przygotuje święta? Ja już i tak mam za dużo na głowie, no przecież nie będę ciągle stać przy kuchni. Michale, no, jak ty to sobie wyobrażasz? Jutro Wigilia, a dom wygląda jak jakiś gigantyczny plac zabaw.
Mamy czas. Cała noc przed nami. I nie musisz gotować. Zuzanna jak zwykle pomoże. A jak wiesz, jest świetną kucharką.
Tak, kucharką. Eksperymentalną. Nigdy, przenigdy nie zapomnę tego królika faszerowanego anchois. Co to było za paskudztwo.
Myślę, że tym razem obejdziemy się bez takich dziwactw.
No a ta wasza córka?
Mogłaby oderwać się na chwilę od komputera i trochę pomóc. Jesteś dla niej zbyt pobłażliwy. Nawet nie zauważycie, jak wejdzie wam na głowę. Jak chcecie ją wychować bez odrobiny dyscypliny? A Marianna? Buja w obłokach. Jak tak w ogóle można żyć?
Jak widać można i to całkiem dobrze. Jeśli chcesz pomóc, to proszę powstrzymaj się od złośliwych komentarzy. Muszę jeszcze zajrzeć do zakładu, więc proszę zajmij się Marianną.
Mamo, mamo, znalazłam! Dlaczego schowałaś Aurelię na strychu? Nie lubisz jej? Aurelia jest smutna. Mamo, ubierzemy choinkę?
Już idę, idę, oczywiście, że ubierzemy. Idź po Luizę, może nam pomoże.
Dziękuję. Za godzinę wracam.
Jakiś pogrzeb o tej porze? Jak ty to znosisz? Trupy w pracy, wariaci w domu.
Chyba jesteś zbyt surowa dla swojej rodziny.
Jak widać, byłam za mało surowa. Moje córki nadal zachowują się jak małe dziewczynki. Zuzanna ciągle wierzy w jakieś czary mary, a Marianna? Marianna to już zupełnie inna bajka.
Tak? No, jestem. Mhm, zawieszona, zawieszona. Nie, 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 nikt nie widział. No, znaczy, tak mi się wydaje. Mhm. Czekać? Nie no, dobra, mogę czekać, no w końcu ktoś mi za to płaci.
A ty? Co tutaj robisz? Podglądać ci się zachciało? Ktoś cię tu zapraszał?
O, Tadziu, patrz, no zapomniałem, że mieszkasz za płotem. A właściwie warujesz? I co? Luiza trzyma cię na smyczy przed domem, no i biedaku.
Ty się mnie nie czepiaj.
Co tu się dzieje? Co to ma znaczyć?
Dobry wieczór. Ja przepraszam, ale zauważyłem obcego, to przyszedłem.
A, to ty. Y, zapomniałam, jak ty masz na imię?
Tadeusz, mieszkam obok.
Ja tam bym mu nie ufał. Nie wiadomo, po co on tu przychodzi.
A ty, chłopcze, przepraszam. Kim ty jesteś? Też tu mieszkasz?
O nie, dziękuję. E, takiego towarzystwa to ja bym nie zniósł.
<laughs> Pewnie, że nie. Towarzystwo ludzi myślących jest ci najwyraźniej obce.
A co to takiego?
No, huśtawka, nie widać?
A, a, ale co to tu robi? Proszę to natychmiast zabrać.
Ale proszę pani, no nie mogę. Miałem zawiesić, to zawiesiłem. Takie zlecenie.
Przestań ściemniać, jakie znowu zlecenie?
No widzisz, Tadziu, bo niektórzy to tu pracują, tak? Nie każdy może brać kieszonkowe od mamusi.
Nic mnie nie obchodzi twoje zlecenie, chłopcze. To ma natychmiast zniknąć.
Ty stary, co ona taka sztywna? No przecież to jest tylko huśtawka.
Nie, nie pytaj, nie wnikam w szczegóły.
No raczej. Przecież ciebie interesuje tylko jedna część tej rodzinki.
Nawet jeśli to nie jest twoja sprawa.
Wow, huśtawka, jaka piękna!
Dobry wieczór, pani Leśniewska. Wesołych świąt.
Dobry wieczór.
Ale super, to prezent dla mnie? A pohuśtasz mnie?
Pewnie, ale trochę zimno. A Luiza jest w domu?
Luiza, mała Luiza siedzi w pokoju i nie chce się ze mną bawić. A wy pobawicie się ze mną?
To pani jest Marianna Leśniewska?
Tak, jestem Marianna. A ty?
Jacek, miło mi. Ja właśnie dla pani miałem zawiesić tę huśtawkę i chyba już będę zwiewać, bo wie pani, jutro Wigilia.
Pani Leśniewska, może zawołam kogoś? Dobrze się pani czuje?
No co ty, stary, z nią jest coś nie teges.
No, zdarza jej się.
Co tu się dzieje? Co tu robi ta huśtawka?
Dobry wieczór, panie Leśniewski. My już idziemy.
Kto zawiesił tutaj tę huśtawkę?
No ja, kazali mi ją zawiesić dla tej pani.
A zapytałeś łaskawie kogokolwiek, czy wolno ci to zrobić? To mój dom i nie przypominam sobie, żebym kazał ci to zawiesić.
No tak, ale podali mi adres i zapłacili, no to...
Kto taki?
A dokładnie nawet nie wiem, tylko przez telefon rozmawialiśmy.
Jupi!
Marianno, chodź do domu, zimno jest.
A, ale jeszcze chwilkę. No zobacz, jak fajnie.
To, to my już naprawdę pójdziemy.
Za chwilę ma to zniknąć.
Niezła jazda, stary, ty, ja się nie dziwię, że tutaj przesiadujesz.
Nie przesiaduję. Zdejmij tą huśtawkę i spadamy stąd.
Stary, nie mogę, wiesz ile kasy mi za to dali? Czekaj, zadzwonię do tego gościa i zaraz się okaże. Halo? No to ja, szefie. Tak, no... Znaczy, trudno powiedzieć. No, chyba się ucieszyła, ale wiesz, każą mi to zdjąć. Mhm. No kto, no reszta. Znaczy się chyba mąż. No, no dobra, rozumiem.
No a więc ktoś dał ci kasę, żebyś powiesił huśtawkę, tak? Ciekawe.
Stary, nie wiem co w tym ciekawego, ale miałem zawiesić, zawiesiłem, swoje zrobiłem i spadam. Baw się dobrze.
Mieliście to zdjąć.
Ja bardzo przepraszam, ale to nie ja ją wieszałem. Chciałem odwiedzić Luizę i złożyć życzenia, no i wtedy zobaczyłem Jacka. A Luiza lepiej się czuje?
A była chora? Nie zauważyłem. Jest u siebie w pokoju, możesz wejść.
Ale ja nie chcę przeszkadzać.
Myślę, że akurat ty będziesz przeszkadzał najmniej. Uważaj na moją teściową, rzuca wszystkim, czym popadnie.
I live in the grass, hiding from the sun. I'm the only one living upside down. Never been ashamed of my wasted shoes. Never been untrue. Never seen the sky, I guess it looks so blue. I think it's a gift from the sky. I'm the willow's friend, crying by the night, 'cause I felt the weight of your words inside. I love quiet rooms where I can hear your voice. I love quiet days when I catch my thoughts and send them to the space. I think it's a gift from the sky. I feel your hands, I see you frightened. Feel your hands, I see you frightened.
The moment of silence, the fading of the light. I'm at the center, the sky's falling down. Arrows and signposts, the where do I turn? The meaning of seasons, I'm willing to learn. And everything's gone tonight. Whatever we do, it's too late. And everything's gone tonight. Whatever we do, it's too late. Too late. Too late. Too late. Too late. I think it's a gift from the sky. I think it's a gift from the sky. I think it's a gift from the sky. I think it's a gift from the sky.
Michał, przepraszam. Jak zwykle nie mogłam się wyrobić. Wszystkich ogarnęło szaleństwo świąt. Dopiero co zamknęłam sklep. Muszę ci powiedzieć, że głupota ludzka nie zna granic. Ach, dzięki Bogu, że tak jest. Jak można w prezencie świątecznym kupić komuś magiczne kule albo karty do tarota? <laughs> No, komuś święta się pomyliły. Ale nie narzekam. W końcu kaska leci, wiesz. Ciekawe tylko, co na to powie moja szanowna matka. <laughs> A, a ty co tak stoisz przed domem? Jakiś kataklizm?
Dobre określenie naszych świąt.
Huśtawka. Oszalałeś? A Marianna widziała?
Niestety tak. Zamknąłem ją na strychu, dorwała się do kartonów z waszymi starymi zabawkami. To ją zawsze uspokaja.
Hm, no nic. W takim razie pożytku z niej nie będzie. A Luiza?
Bunt na pokładzie. Nie odzywa się. Wysłałem do niej tego naszego sąsiada, Tadeusza. Chłopak ma chyba poukładane w głowie, to może przemówi jej do rozsądku.
A...
Nawet nie pytaj. Nastały ciężkie rządy teściowej.
No nic, idę tam. Może udobrucham ją karpiem.
Byle nie z jakimś egzotycznym farszem.
Nie przeginaj.
Jak zwykle. Bałagan, nie do ogarnięcia. Migdałów nie ma. Kapusta jeszcze niedoprawiona. Gdzie ta moja córka?
Idę, idę, mamo.
Coś się stało, mamo?
No tak, stało się, wyrzuciła mnie. Teraz chcę udowodnić, że sobie poradzi. No, zobaczymy. Podobno będzie karp. To dopiero niespodzianka. Michała, co ty robisz? I gdzie jest ten chłopak od huśtawki? Miał ją przecież zdjąć.
Poszedł sobie. Sam się tym zajmę.
Mamo, mamo, gdzie jesteś? Widziałaś, jaki dostałam prezent? Huśtawkę!
Michał, proszę cię, pośpiesz się. Ja nie chciałabym oglądać mojej córki w jej najgorszej odsłonie. No nie w te święta.
Ja również. A poza tym, kto mógł wpaść na taki pomysł, żeby sprezentować nam huśtawkę? To trochę dziwne i podejrzane.
No właśnie, a nie zauważyłeś nikogo podejrzanego? Może ktoś wypytywał o nas? O Mariannę?
Mamo, nie przesadzaj, to już teoria spiskowa.
Trzeba było wypytać tego chłopaka.
Tadeusz jest u Luizy. On chyba zna tego drugiego.
No, no, zaraz go wypytam.
Tylko nie przesadzaj. Jutro Boże Narodzenie, więc bądź miła.
Zawsze jestem.
Solidnie zawiesił. Chyba będzie trzeba przeciąć. Jednak to dziwne. Kto mógł być tak okrutny?
Mam cię! <laughs> Mogę się pohuśtać? Mogę? Tak wysoko, wysoko do nieba, do chmur mogę? A gdzie on jest? Znowu sobie poszedł. A miał mi przynieść prezent. Obiecał.
Ale kto taki?
No jak to kto? Ten chłopiec z naprzeciwka. Michał.
Na pewno zaraz przyjdzie. Zawsze przychodził, jak obiecał, prawda?
No tak. To co, pójdziemy ubrać choinkę? No chodź.
To pan? Co pan tu robi?
Musiałem zobaczyć na własne oczy.
Ale wszystko pod kontrolą, no przecież mówiłem panu.
Tak, ale za chwilę święta. Nie mogłem się powstrzymać.
To pan przysłał Jacka z huśtawką? No musiał pan brać tego idiotę, no sam mogłem to zrobić.
Lepiej nie. Znają cię za dobrze.
Chyba pan powinien już iść. Oni dziś wchodzą i wychodzą, no i jeszcze ktoś pana zobaczy.
Masz rację. Jeszcze za wcześnie.
Oddaj to, Marianno, muszę pokroić pieczarki.
Oddam, oddam, ale huśtawkę trzeba zdjąć. <laughs> Ciąć? Tato, ciąć?
Marianno, wasz ojciec nie żyje.
Tato, tato, zawieź dla mnie tę huśtawkę. Proszę, tak bardzo proszę.
Ale będzie fajna zabawa. Chciałabym tak dolecieć do samego kosmosu.
Tak, wysoko, wysoko, do nieba, do chmur.
To był odcinek drugi słuchowiska z serii Każdy człowiek ma dwa końce. Wystąpili Marianna, Marta Garczyńska, Michał, Tomek Kaznocha, Eleonora, Luiza Greczko, Tadeusz, Filip Mettler, Zuzanna, Joanna Maciaszczyk, Jacek, Jakub Malinowski oraz Dariusz Daroszewski. Czytał Miłosz Lisiecki. Scenariusz oryginalny Anna Szymczak. Adaptacja scenariusza na potrzeby radia, montaż i reżyseria Miłosz Lisiecki. Muzyka Krzysztof Spychała. Serial realizowany jest we współpracy ze Studio Teatrem Castingowym M plus M. Odwiedzajcie również stronę słuchowiska Każdy człowiek ma dwa końce na portalu Facebook.